Donald Tusk i Jarosław Kaczyński przypadkiem trafili do tego samego gabinetu terapeuty, bo obaj mieli problem ze stresem. Terapeuta, widząc, że są mocno skonfliktowani, proponuje eksperyment. Panowie, żebyście się lepiej zrozumieli, wcielcie się na chwilę w siebie nawzajem. Może to pomoże rozwiązać wasze napięcia. Tusk wstaje pierwszy, poprawia marynarkę, wyciąga rękę przed siebie i mówi niskim głosem. Jestem Jarosław Kaczyński i nikt mi nie podskoczy, bo wiem wszystko najlepiej. Koty mnie kochają, a Polacy powinni dziękować, że w ogóle mam na nich czas. Kaczyński patrzy na niego z lekkim uśmiechem i mówi: Całkiem niezłe, Donaldzie, ale teraz moja kolej. Jarosław wstaje, zakłada ręce za plecy i zaczyna udawać Tuska. Cześć, jestem Donald Tusk. Mówię po angielsku, niemiecku i francusku, ale w Polsce dalej muszę tłumaczyć, że to nie ja jestem odpowiedzialny za sytuację w Polsce. Terapeuta klaska i mówi: Wspaniale, widać, że potraficie siebie zrozumieć. Czy teraz potraficie wyciągnąć jakieś wnioski? Tusk się zamyśla i mówi: Tak, Jarosław w sumie jest niezły w aktorstwie, może bym go wkręcił na casting do Netflixa? Kaczyński parska śmiechem i dodaje: A Donald? Jemu można dać nagrodę za najlepszą rolę w Jak przekonać Polaków, że wszystkie problemy to nie moja wina. Terapeuta wzdycha, patrzy na nich obu i mówi: Panowie, najpierw terapię, potem casting, a potem może warto zastanowić się, który z was będzie lepszym dyrektorem programu Po co nam w ogóle polityka? Donald Tusk i Jarosław Kaczyński spotykają się na przystanku autobusowym. Stoją obok siebie, patrzą na nadjeżdżający autobus, ale żaden z nich nie mówi ani słowa. W końcu Tusk nie wytrzymuje i mówi: Wiesz, Jarosław, kiedyś to się na takich przystankach rozmawiało o polityce, teraz to nic się nie zmienia. Kaczyński patrzy na niego, wzdycha i mówi: A co chcesz rozmawiać o polityce, jak i tak zaraz się tu nic nie wydarzy? Autobus, jak w polityce, nigdy nie przyjeżdża na czas. Tusk, chcąc być mądrzejszy, mówi: Ale przynajmniej autobus ma rozkład jazdy. W polityce to my nigdy nie wiemy, kiedy coś ruszy. Kaczyński nieco złośliwie odpowiada: Rozkład jazdy? Ja mam rozkład, ale tylko po to, żeby później powiedzieć, że nie mogliśmy nic zrobić, bo nie było nic do zrobienia. Tusk patrzy na niego, zamyśla się i mówi: Zawsze mi się wydawało, że w tej polityce chodzi o to, żeby każdy autobus dojechał tam, gdzie powinien. Kaczyński spogląda na niego z powagą i odpowiada: Tylko wiesz co, Donaldzie? Czasem tak jest, że ten autobus to my i to my zawsze wysiadamy na końcu. Bez biletu. Tusk śmieje się i mówi: A potem mówimy, że to wina kierowcy.